Dobra, teraz się uporałem trochę szybciej i już w tym miejscu. Miałem jeszcze kota, ale no. Przydało się przystąpić do walki bez kota. Kota w worku, hehe. Dobra, więc najpierw tak. Najpierw żołnierzy. Wow! Wow, kurde, ci kota <laughs> tak się stanęli. To było takie bez sensu. Dobra, więc najpierw tak. Kurde, tu jakiś gościu i w ogóle przez krzaki. O, kolejny! Uhu, to będzie łatwe. I co? Wow, znowu! <laughs> To mi się podoba. I like this. Wow. Dobra, no i teraz tak. Może teraz spróbujemy innej taktyki. Dobra, najpierw... Dobra, to będę atakował tego, kto się po prostu nawinie i... Może tak być po prostu lepiej. O, aha. Sobie w plecy.
To nie rycerze, to zdrajcy!
Au!
Nie brać jeńców!
Kurde! Dobra, udało się. Mam nadzieję, że teraz się to uda. O! Wow, ten gościu w ogóle się <laughs> Ten gościu się w ogóle odwrócił, gdzieś tam w ogóle pobiegł. Nie, zaatakowałem Ardem! Dobra. Jeszcze może dwa takie ataki. Dobra, gościu teraz się utegował. Dobra, jest! W końcu! Dobra, teraz tylko ten.
Za Temerię, chłopy!
O!
Śmierć za Temerię!
Aj, on nie doskoczył do niego. A kiedy mi się odnowi ten możliwość zadania kolejnego? O, znaku! Wow, ten gościu dostał już szału. A jakim... Wow, naprawdę. Ma. Nara. Żegnamy się z panem, dziękujemy bardzo. Okej. I teraz otwórz bramę i wpuść wojska. A gdzie to się otwiera? Jaskółcze ziele. Na razie ziółek nie będę tak sobie brał. O. Czekajcie, gdzieś to było. Fabularne. O, jest. Klucz strażnika bramy, żelazny pierścień. Jak ja mam to otworzyć teraz? Oto jest pytanie. Ha, chyba, że to jest tutaj, gdzie byłem wcześniej. Może wiesz, tak jest.
To, no właśnie, to są klucz. O tak, to jest tutaj. Ale to sprytne jest. Żeby wrogowie się... Jak to znaczy... No tak, w sumie, no jakby wrogowie by się dostali, chociaż z drugiej strony tutaj była mało, mało straży tutaj było, więc łatwo można byłoby się z nimi uporać. No dobra. Nie wnikam. No i co tam, Foltest, ziomku?
Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie i najbogatszym.
Trzymam waszą wysokość za słowo.
Widzisz, Vernon? Geralt dał radę.
W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów.
Widziałem na rzece Scoia'tael.
Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy?
Chędożyć elfy, potem się nimi zajmiemy. Do świątyni!
Okej, więc teraz pewnie znowu będziemy mieli czas teraźniejszy, czyli rozmowę z Foltestem. No, a czy nie z Foltestem, tylko z tym, no, z Vernonem Roachem.
Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę.
Więc teraz smok został.
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
Dokąd?
Wiadomo tylko, że w stronę Aedirn.
Ta, o mało nas nie pozabijał.
No. Tak, jest, jednak będzie. Myślałem, że już ominie nas ta możliwość spotkania ze smokiem, no ale niestety nie. Znaczy no, niestety, na szczęście w sumie.
Arian Lavalette poddał zamek! Otwieraj, kmiocie!
I co?
Żyje? Otwierać! Na kolana, to może okażę wam łaskę!
No i utknęliśmy.
Na to wygląda. Ja nic tutaj nie poradzę. A tymczasem główne siły przeprawiają się do miasta.
Wracamy do namiotu.
<laughs>
W obozie jest teraz pusto i przyjemnie, a ja mam już dość.
Aha, królewskie oddziały specjalne.
Co to było, lol.
Co z baronem? Musiałeś go zabić?
Yep. Do fosy poszedł. Siema, siema, <laughs> co tam? Ah, like a boss.
Czasami nie ma innego wyjścia. Panie,
Vernon Roche. Raport Roche.
W mieście trwają walki. Duża część naszych wojsk pokonała rzekę na łodziach rybackich i przedarła się do środka. Palą, gwałcą i rabują. Lawaletowie bronią się wciąż w dzielnicy świątynnej.
Co z baronową?
Wzięta żywcem i bezpieczna.
Nie uszkodziliście jej, mam nadzieję.
Wedle rozkazu. Nic jej nie jest. Piękna jak zawsze. Nie było przy niej dzieci.
Ale wiecie, gdzie są?
W klasztorze, ale wciąż nie mamy dobrego rozpoznania terenu.
O. Niebieski medalion.
Przez most!
Chronić króla!
O lol. O. To goście łatwo zeszli.
Kryć się!
Okej.
Smok pod hurdycję!
O, pod hurdycję faktycznie.
Chronić króla! Pod hurdycję! Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
A jednak smok!
<laughs> To są dobre...
Nie wierzę, prawdziwy smok!
Merigold, załatw go! A nie się zachwycaj!
To nie takie proste!
A tutaj te teksty to ja znam na pamięć już.
Pali mi armię!
<laughs> Bo nie mogę nigdy przejść tego.
Wiedźminie, jak walczyć z czymś takim?
O!
Uciekać!
Zawodowiec chędożony.
Musimy się przebić do miasta. Tam mamy większe szanse.
No co znowu?
To prawda, że wiedźmini nie polują na smoki?
Nice! Wiedziałem o tym, wiedziałem, że tak po prostu będzie. Spalony żywcem. One more time.
Kryć się! Smok pod hurdycję!
Pod hurdycję!
Chronić króla!
No i tu będą teraz te teksty pewnie często słyszane.
Pod hurdycję! Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
A jednak smok!
Nie wierzę.
Nie wierzę, prawdziwy smok!
Prawdziwy smok. Dobra.
Merigold, załatw go! A nie się zachwycaj!
Znowu? Ej, jakim cudem?
To nie takie proste!
Poprzednim razem, jak to walczyłem, to przynajmniej nie byłem podpalany, no.
Wiedźminie, jak walczyć z czymś takim?
Uciekać!
Zawodowiec chędożony.
Musimy się przebić do miasta. Tam mamy większe szanse.
To prawda, że wiedźmini nie polują na smoki?
O, podpalił się gościu chyba. Tak.
Prawda.
Ten smok chyba o tym nie słyszał.
Dostali się Co mam zrobić?
Wow!
Skoczyć na niego z mieczem?
<laughs>
Nie mam pojęcia. To ty jesteś ekspertem od potworów.
To kurde, aha, bo oni jeszcze z drugiej strony byli faktycznie. Wow, shit! Uff, ale fart. Dobra. Mamy tutaj, jest nas przewaga liczebna, więc... Jest nas przewaga, jest nas więcej.
Cofnijcie się! Otworzę bramę!
Okej, więc to mi nawet dobrze poszło.
Szybko!
3 razy pierścień, wezmę to sobie, nie wiem po co, ale może jest jakiś drogi.
Ja się teleportuję, ale was nie zdołam przenieść! Uciekajcie!
Okej.
Nie!
Tris!
Okay.
Most płonie! Szybko tędy!
Kurde, co ty wiedźmin robisz?
Dobra. Uciekliśmy. O. Ale co teraz? Yeah. O, jakby trafili. Jakby trafili, to byśmy mieli niezły okaz smoka. Jakby go upiekli, to by było na cały rok. Albo nawet więcej.
Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści.
Kurde.
Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Dobra.
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Cóż, arcykapłan mówił prawdę.
Jego wysokość Foltest, król Temerii.
Arthur Tiles, były hrabia Nesfeld. Podpisywałem twój wyrok.
Tak. Tymczasem baronowa okazała mi łaskę. Cóż za niezręczna sytuacja.
Gdzie Anais i Busi?
Pytasz o królewskie dzieci?
I pussy.
Nie nadużywaj mojej cierpliwości, Tiles, a obiecuję ci szybką śmierć.
Przyznaj, Foltest, w obecności bogów i ludzi, Busi i Anais to owoc twoich lędźwi.
<laughs> Pussy. I anal.
Są twoim potomstwem. Ukosz się przed obliczem bogów i powiedz prawdę.
Może nie zauważyłeś, Tiles, ale właśnie zdobyłem to miasto.
Przy pomocy siepaczy, czarownicy i mutanta odmieńca.
To święte miejsce. Nie ważysz się podnieść ręki na sługę Bożego.
Okej.
Gdzie ukryliście dzieci?
Znaki. Dueraby.
W samotni. Są samotni.
Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięskie sztuczki!
Ważmy. Ha.
Świątobliwemu włos z głowy nie spadł, a szlachetka dostał w ryj. Wilk syty i owca cała.
<laughs> Yeah, to było dobre. No dobra akcja.
Różne rzeczy mogą pójść nie tak w czasie szturmu.
Ciekawe, co on powie.
Ale smok był kroplą, która przegięła pałę goryczy.
Wiedźmińskie sztuczki.
Przelała.
Co przelała?
No, goryczy. Czarę.
Geralt, ty się znasz. Da radę wytresować smoka?
Pierwsze słyszę.
To dlaczego gadzina zjada tylko moich ludzi?
Miejmy nadzieję, że Marigold udało się teleportować.
Na pewno sobie poradziła.
Jeśli zginęła, trzeba będzie znaleźć nowego doradcę.
Zamknij się, Roche.
Spójrz prawdzie w oczy. Smok mógł ją...
Smok będzie za chwilę twoim najmniejszym zmartwieniem.
Dosyć! Zamknąć gębę!
Aha.
Smok wrócił!
<laughs> Tak na lajcie gościu sobie idzie. A to smok wrócił.
Nie mogę!
A, teraz będzie to, co... Ojejku, jaki fail! <laughs> No to nieźle, żebym się wbił. Na mrocznym to już bym tutaj dawno przegrał.
Smok wrócił!
Dobra, i teraz już w tą stronę trzeba uciekać.
Nie mogę!
W tą stronę, w tę stronę. Ej! Ja tu z tego co pamiętam, trzeba było tak zrobić. No ale dobra, może się mylę, dobra. No niestety
Smok wrócił!
moje wspomnienia są ciągle żywe.
Nie mogę!
Nie mogę. Aha, tak to się robi. O, dobra. Ten smok jest wyjątkowo głupi. Dobra, okej. O shit! Jezus. Dostał. Jeszcze tak, bo tak był nagle przybił temu Foltestowi nogi, ale było mocno. Dobra. Ja to jak oglądam cutscenki, to się cutscenki się delektuje, a nie.
Znowu ocaliłeś mi życie. Możesz prosić o co tylko chcesz, Wiedźminie. Oczywiście w granicach rozsądku.
A jak żeby inaczej.
Opuszczam dwór, panie. Pragnąłbym, żeby Triss Merigold mogła odejść ze mną, jeśli będzie chciała.
Pewnie, że będzie. Ślepy jesteś. Zadłużyła się w to.
Tobie po uszy! O, tutaj. Pussyana.
Kto idzie?
Król Foltest. Przyszedłem po moje dzieci. Geralt, poczekaj. Mógłbyś je wystraszyć.
<laughs>
Bogom niech będą dzięki. Moje modły zostały wysłuchane. Idź, Busi.
To nie jest mój ojciec.
Spoko, że dla
Ale to wciąż twój król, chłopcze.
chłopaka to jest ten imię takie bardziej żeńskie. <laughs> If you know what I mean.
Biją na triumf. Twierdza padła, miasto zdobyte. Panie, czas podziękować praojcu i matce stworzycielce za zwycięstwo.
Chwila, ślepcze. Pół roku nie widziałem moich dzieci. Bogowie mogą poczekać. Posłuchajcie mnie. Pokłóciliśmy się z waszą mamą, ale to już przeszłość. Źli ludzie oszukali ją i chcieli mi zrobić krzywdę, ale zostali ukarani.
Jakiś zasmarkany.
Wszystko będzie dobrze. Nie płacz, synku. Kiedyś zostaniesz królem, a królowie nie płaczą.
Nadchodzą zbrojni, panie. Dzieci, idźcie do refektarza.
Za chwilę przyjdą tu moi rycerze. Kiedyś będziecie nimi rządzić. Ale najpierw Bussi musi umyć twarz i usunąć ślady łez.
W komnacie obok jest wiadro z wodą.
Anais, pomóż bratu.
Panie, modlitwa.
To są królewskie dzieci.
Mają twoje oczy, panie.
Mhm. Ale tam się trochę zbugowało. Dobra. Nie będę wam przeszkadzał dalej.
A czemu on za nim nie skoczył? Mógłby, skoro jemu się nic nie stało. Zresztą no nie widać było, gdzie on skakał, no ale...